Dzień dobry, chciałem przedstawić nowy ciągnik w rodzinie. Rodzinę ciągników Arion serii pięćset i sześćset znamy już. Tutaj przedstawiamy te ciągniki z nową skrzynią biegów, ze skrzynią biegów bezstopniową. Jest to skrzynia biegów, która w Claasie nazywa się C-Matic. Dzięki temu możemy poruszać się bez zmiany biegów od pięćdziesięciu metrów na godzinę do pełnych czterdziestu dwóch kilometrów na godzinę. Ciągnik ten posiada sprawdzone rozwiązania ciągników, które były wyposażone w skrzynię biegów stopniową, czyli bardzo dobry rozkład masy pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, duży rozstaw osi oraz to, co klienci sobie cenili, wysoki komfort pracy osiągany dzięki amortyzowanej osi i kabinie zawieszonej w czterech punktach. Wersja C-Matic jest wyposażona tak jak wersja C B I S, czyli posiada zawory sterowane elektrohydraulicznie, duży monitor, który jest centrum dowodzenia i sterowania oraz również centrum informacji o wykonanej pracy. Skrzynia biegów bezstopniowa pozwala na dopasowanie się praktycznie do każdej pracy i na bardzo wysoki komfort wykonywanej pracy, ale również na niskie zużycie paliwa.